Dzień dobry, witam wszystkich. Jak widać po tytule, dziś zajmiemy się wargami. Różne ćwiczenia warg pojawiały się okazjonalnie we wcześniejszych filmach, jednak tu chciałabym je wszystkie razem zebrać. Przypomnieć te, które już gdzieś przemknęły oraz pokazać takie, których jeszcze nigdzie nie było. Najpierw jednak powiedzmy sobie, do czego sprawne usta nam się przydadzą. Po pierwsze, od działania mięśnia okrężnego zależy prawidłowa wymowa samogłosek, a to z kolei ma wpływ na ogólną wyrazistość artykulacji. Po drugie, w języku polskim mamy spółgłoski dwuwargowe p, b i m oraz wargowo-zębowe f i w. Przy ich artykulacji działanie warg jest kluczowe. Być może nie są to głoski, które bardzo często są zaburzone, ale kilkoro dzieci każdego roku trafia do mnie na terapię właśnie z tymi dźwiękami mowy. Po trzecie, odpowiedni układ warg wzmacnia efekt akustyczny syczenia czy szumienia. Do głosek sz, ż, cz i dż wargi ułożone są w kółeczko. Do głosek s, z, c i dz wargi ułożone są płasko. Kąciki rozchodzą się w stronę uszu. Do głosek si, zi, ci i dzi wargi przybierają kształt takiego półuśmiechu. O cmokaniu mówiłam już w kilku poprzednich odcinkach, tu więc tylko przypomnę, że jest to ćwiczenie kluczowe i od niego zawsze warto zacząć usprawnianie mięśnia okrężnego. A więc mocno cmokamy. Świetna zabawa, do której jednak potrzebne są dwie osoby, to przeciąganie takich mniej więcej papierków. Wkładamy papierek między wargi swoje i dziecka. Trzeba tylko uważać, by nie przygryzać papierka zębami. Następnie wkładamy między wargi i ciągniemy. Czyje wargi okażą się silniejsze. Ja nie mam partnera do pokazania ćwiczenia, jednak wygląda to mniej więcej tak. Ktoś komuś finalnie zabiera papierek. Nadymamy policzki przy mocno zaciśniętych wargach. Po kilku chwilach wypuszczamy powietrze z mocnym rozwarciem warg. Kolejne ćwiczenie jest bardzo podobne, tylko tym razem będziemy przerzucać powietrze po całej buzi.
Rybka to ćwiczenie, które może mieć dwie wersje. Prostsza, a więc udajemy taką rybkę, która jest wyjęta z wody i której brakuje powietrza. Oraz wersja trudniejsza. Wsysamy policzki do środka i ruszają się tylko wargi. Ćwiczenia, które pojawiły się już wcześniej, to parskanie, tudzież wibrowanie warg. Wygląda to mniej więcej tak. Jeśli jest kłopot, można poruszyć wargi paluszkiem. Jest to też świetne ćwiczenie rozluźniające. Kolejne ćwiczenie polega na przenoszeniu różnych przedmiotów tylko ustami. Ja przygotowałam sobie wcześniej kolorowe słomki, szklankę i jakiś kubeczek. Chodzi o to, by tylko i wyłącznie za pomocą ust przenieść słomeczki do kubka. W ten sposób. Świetnym ćwiczeniem jest także gwizdanie. Niektórym na początku może być trudno, jednak długie ćwiczenia i próby układania i warg, i języka na różne sposoby na pewno przyniosą rezultaty. Próbujemy. Ćwiczenie troszkę trudniejsze. Będziemy uśmiechać się raz jedną, raz drugą połówką twarzy. A teraz na zmianę. Niestety ja też muszę kontrolować to w lusterku, a więc nie będę teraz patrzyła w obiektyw. Zazwyczaj jest tak, że jedną połówką rusza się dużo łatwiej niż drugą. Ćwiczenie, które polega na unoszeniu różnych przedmiotów na górnej wardze, już się pojawiło. Tu tylko powiem, że można stopniować trudność tego ćwiczenia. Zaczynamy od słomki, bo jest najlżejsza. Następnie możemy położyć kredkę i poruszać głową, sprawdzić, czy nie spadnie. A najtrudniejsze będzie położenie na przykład ciężkiego długopisu.
Próbujemy udawać zająca. Na początek prosty zając, a teraz wściekły zając. Języczek oblizuje teraz wargi, a następnie udajemy, że rozcieramy szminkę. Czeszemy wargi ząbkami. Górne zęby czeszą dolną wargę, natomiast dolne zęby czeszą wargę górną. Chowamy czerwień warg i próbujemy się uśmiechać. Robimy z ust dzióbek, a następnie szeroko się uśmiechamy. Możemy też dołączyć do tego samogłoski, na przykład U, I, U, I, U, I, U, I albo A, O, A, O, A, O, A, O. Robimy z warg dzióbek, a następnie przemieszczamy go raz w prawo, raz w lewo. Jeszcze raz. Zsiemy wargi naprzemiennie, raz górną, raz dolną. Zaciskamy mocno wargi, a następnie mocno je od siebie odklejamy. Na koniec mała sztuczka. Dajmy już odpocząć wargom, teraz zrobimy coś z językiem. A mianowicie ułożymy język w taki kwiatuszek. Możecie spróbować wykonać to ćwiczenie, choć nie jest ono oczywiście potrzebne do realizacji żadnej z głosek. To tylko taka ciekawostka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.